Najpierw.
Wiemy, że zalegaliśmy z wieloma konkursami, które organizowaliśmy i bardzo dużo ludzi już narzekało na to, nam już też w głowach się miesza wszystkie konkursy. No i chcieliśmy wszystkie je podsumować i rozwiązać, tak żeby nie było już...
I rozdać nagrody.
Ta. Nagrody są na, najważniejsza rzecz w konkursie, bo gdyby nie one, to w sumie to nie...
Nikt by nie zrobił.
Roz... Rozpocznij od konkursu.
Konkurs na najlepszy wiersz wygrywa Daniel Kleks.
Zamknij się. Daniel Kleks, powiem, że urzekł mnie swoim kunsztem i no nieprawdopodobnym rymanymi rymami, które zachwycą nawet laika i osobę, która zna się na wierszach. Takie
Danielu, wygrywasz grę Speedy.
były dostępne dwie wersje Speedy, jedna do mat, z matmą, rozwiązywanie zadań, ale my wzięliśmy na tą, żeby była lepsza zabawa. Ja, ja, miałeś, ja, Janku, uwagi co do y, porównania do innego poety.
Ta gra, mam nadzieję, że dostarczy ci bardzo dużo przyjemności.
Nie mówię o grze!
Tobie, tobie i...
Kolegom.
Tobie i twoim kolegom.
A, bo nawet nie muszę być, może być dobry przyjaciel. To jest to ważniejsze w życiu. Dobry. Tak?
Tak! Najlepsza wartość to dobry przyjaciel.
Ale Janku, bo... E, Janku, bo ty miałeś jakąś... Mówiłeś, jak gadaliśmy...
A! Danielu, czytając twój wiersz, wyobrażałem sobie, że jesteś młodym Tuwimem. Ale to niemożliwe, bo Tuwim nie żyje.
Tak. No dobra. Przejdźmy może do następnego etapu.
No to powiedz!
Mówię! Tak? Dobra. Y, chcieli... Chciałbym kontynuować rozdanie. To już wędruje do ciebie, Daniel Kleks. Y, naj, następny konkurs był na najbardziej zjebanego człowieka na świecie.
Wygrywa słoń, który wysiedział jajko!
Słoń, który wysiedział jajko, tak naprawdę nie istnieje. Jest to nasz taki osobisty żarcik, ponieważ ten konkurs w ogóle był takim żartem, jakbym... No, coś w ogóle ten... Ale śmieszne prace przy nam przysyłali. Muszę ten... No to był taki żart.
Ha, ha, ha!
Jezu, przestań. E.
Kolejny konkurs na najładniejsze zdjęcie wygrywa Daniel Gromnica z Piastowa.
Do...
Wygrywa ten oto karabin maszynowy, zabawkowy. To nie, to nie jest prawdziwy Daniel.
Nie, nie jest prawdziwy.
Nie zrobisz sobie nim krzywdy podczas zabawy na podwórku z kolegami, więc to jest wspaniała rzecz dla takiego młodego człowieka jak ty i muszę przyznać, że naprawdę zachwyciłeś mnie.
Dobra!
Ale
Okej, to dość już tych dwóch oszołomów. Teraz ja wam coś opowiem.
Kolejny z tych żartów, po których nikt się nie chce śmiać.
Czekajcie.
mnie w ogóle nie śmieszą.
W życiu nie powiedziałeś fajnego żartu. No chyba, że ten w toalecie, co mówiłeś...
O sraniu i... nie?
To było dobre.
Ten.
Gdy zrobiłem konkurs na moją dziewczynę, myślałem, że żadna dziewczyna się nie zgłosi. Tak było!
Zgłoś...
<laughs>
<laughs> Po prostu masz brzydki ryj, kolego.
Nie no, ryj ryjem, ale jaki oszołom.
Ta. Idiota.
Dobra.
Czekaj.
Kolejnym konkursem był konkurs na najlepszy piosenkę. Yy, wygrywa... Kto? Kto wygra ten konkurs?
Kto wygrał konkurs?
Ja nie wierzę, no.
Czekaj.
Hubert Urbanek?
Miałeś to zapisać!
Sam mi zapisywałeś to!
Hubert Urbanek!
Nie żaden Hubert.
No Hubert! Hubert pięknie zaśpiewał.
On jest od tego łańcucha papierowego.
Nightfall!
Ja pie...
Zaśpiewał Skyfall, nie pamiętasz?
On był od łańcucha papierowego najdłuższego.
Mógłbyś się wreszcie zamknąć?
Dobra. Pomińmy... Pom... Pomińmy ten konkurs. Go rozwiążemy później. Teraz przejdźmy do... łańcucha papierowego.
Papierowego.
Naj... Miał być jak najdłuższy. No i... Yy, Hubertowi Urbankowi udało się zrobić najdłuższy z najdłuższych.
dwadzieścia dziewięć metrów.
Podobno, z tego co sam mówił, robił go wieczorami przez długie dwa lata. Co jest niezłym osiągnięciem.
siedemset trzydzieści dni.
Dokładnie tyle. Mamy... To jest, ja, on dobrze robi, liczy takie rzeczy.
Nie powiem, że to było jego hobby, ale na pewno pasja, która trzyma go na tym świecie.
Dostajesz, Hubercie, ten oto uniwersalny...
Uniwersalny. Ty się zamknij.
Uniwersalny. Niech się nauczy polskiego, zanim dostanie.
Uniwersalny masażer.
Jest to masaż stylowy.
Trzymaj.
Yy, może pełnić funkcję masażera, bądź dobrego przyjaciela, bądź pająka.
Pająka też.
Zostały nam jeszcze jakieś konkursy?
Sprawdź w worku konkursowym.
Sprawdzam. W worku konkursowym włączam maszynę losującą, ale nie ma już żadnych konkursów.
O, ja
Nie ma?
Nie ma.
myślę, że ty, Mikołaj, masz jeszcze jeden specjalny konkurs.
Najle... Specjalnie dla naszego największego fana Andrzeja Kowala yy, przygotowaliśmy specjalny konkurs, który automatycznie wygrał. Był, był to konkurs drugi najbardziej zjebaną osobę. Andrzej Kowal ty, tym samym wygrywa. Eee, zara. Podobno... Po, podobno skarżyłeś się kiedyś, że cię boli ryj. To mamy specjalne lekarstwo.
Dla ciebie, bo cię boli ry.
Już tam do ciebie leci. Pocztą, że tak powiem, gołębiową. No i co? Masz jakieś jeszcze spostrzeżenia bądź uwagi?
Nie?
Tym samym możemy zakończyć ten film. Mam nadzieję, że, że nasi fani już, już yy, po prostu no, odpuszczą nam, bo to zalegało, tak zalegało, no ale to nie było takie proste.
Jest taka gra, e, e, takie duże gry i na przykład G T A cztery robili... Ile, ile tam było osób?
Tysiąc.
Tysiące ludzi.
Tysiąc, nie tysiące.
E, tysiąc robiło je przez bardzo ile lat?
Cztery.
Cztery lata robili G T A cztery.
Przez cztery lata.
A nas popędzacie, a nas jest ile?
Dw- no, ja bym powiedział, że dwu, dwóch, bo te, to...
Umiecie liczyć? Że... Dwóch i jedna trzecia. Chociaż ten brzuch.
No, w każdym razie wiecie, o co chodzi.
Powinniście nam po prostu odpuścić, tak?
To nie jest tak, że ja na tych filmikach no zarabiam, ja też mam swoje inne życie.
Ja, ja też mam. Tak mam! Tak mam twoje... Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.
Widzenia!
Przestań już.